Eee. Julka, powiedz mi, czemu przyjechaliśmy tutaj tak wcześnie? Bierze truskawki, borówki, bo widziałem świetny przepis na TikToku. Mmm, truskawki, mmm, borówki. Zapraszam, zapraszam. Owoce i warzywa prosto z moich pól i sadów. To kto ma tu na sprzedaż truskawki i borówki? Zapraszam, zapraszam. Owoce i warzywa prosto z moich pól i sadów. A czy ma pan truskawki i borówki? Niestety nie, ale mam pyszne jabłka, gruszki, sałatę, kalafior i to, co widać. No cóż, w takim razie podziękuję. A może jednak się pan skusi? Nie, nie, przyszliśmy tutaj z ograniczoną liczbą. Gdzie są te owoce? Owocki, owocki, taś, taś. Jeju, ja mam zużyty beret. Warzywa, owoce, pełne witamin i korzyści. Warzywa, owoce, pełne witamin i korzyści. Chętnie się skuszę. Świetnie pan trafił, u mnie najlepsze truskawki i borówki. To ile zapakować? Poproszę pięćdziesiąt deko. No jest tu ludzi jak w mrowisku. W mrowisku tych czerwonych mrówek. Ej, ty przystojniaku, chodź tutaj. Co mnie pani przekonała? Co ma pani do sprzedania? Oj kochany, amulety, talizmany, świecidełka. Wszystko, co przyciąga wzrok. No nie wiem. Spójrz na mój towar, a gwarantuję, że nie odejdziesz stąd z pustymi rękoma. Rozejrzę się. Ta, hokus pokus, czary mary, śpimy jutro przez dzień cały. Ty, ale spójrz, jakie tu fajne świecidełka. Bez pośpiechu. Gwarantuję, że coś znajdziesz. A co to za symbol? To, kochanieńki, jest symbol bogini Kai. No, ładny wisior. Ładny? Zarąbisty. A ile kosztuje? Tylko czterdzieści złotych. Ale że jesteś ładniutki, mogę zejść do dwudziestu. Kobieta chyba założyła złe okulary. Przymknij się, sam wyglądasz lepiej. Biorę. Zapraszam ponownie. Masz te owoce? Mam po pięćdziesiąt deko truskawek i borówek. Nie powiedziałeś dokładnie, ile mam kupić. Chyba wystarczy na dużą blachę. Dla Oskara i Piotra to i tak będzie za mało. Oni przecież nie znają umiaru. I kto to mówi? No ja. A ile zajmie nam robienie tego ciasta? Przygotowanie owoców, przygotowanie ciasta, pieczenie, dekorowanie.
Jakieś półtorej godziny. To co, Julka, plan na resztę dnia to telewizja. Wybacz, idę z Czarkiem do kina. Jeżeli chcesz, możesz iść z nami. Nie, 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 nie. Czarek przyjdzie po mnie wieczorem i od tamtego momentu chatę będziesz miał wolną. Nice. Ale pamiętaj, że sąsiadka wszystko będzie mi relacjonować na bieżąco. Głupi osiedlowy monitoring. Mówiłeś coś? Nie. Może też być tak, że zostanę u niego na noc, więc nie puść chaty z dymem. Ja miałbym puścić chatę z dymem. Po ostatnim takim tekście Oskar spał na balkonie. A co ja? Jego niańka jestem? To wolny człowiek. To wolna osoba. To pójdę się już szykować. Poczekać na Czarka z odpaloną konsolą? Zdążymy rozegrać trzy mecze. Julka, przybył twój książę w czerwonej Maździe. Już, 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 już idę, idę. Uszanowanie, Dawid. Julka gotowa? Już schodzę, chwila. To co? Idzie się do kina, do restauracji czy do teatru? Z racji, że Julka lubi tego typu przedstawienia, idziemy na musical. Oj, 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 to współczuję. Oby wszystko się zrewanżowało. Julka, niedługo zaczyna się przedstawienie. Już, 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 już idę, idę. Julka, wyglądasz, wyglądasz. Dawid, pomóż mi znaleźć odpowiednie słowa. Mnie do tego nie mieszaj. No co, idziemy? Panie przodem, a tchórze tyłem. <laughs> Zajmij się lepiej sobą. To zostaliśmy sami. Czym by się tutaj zająć? Maraton waksów? Czemu nie? Koniec oglądania, idziemy w kimę. Ej, no nie teraz. Musimy wiedzieć, jak to się skończy. Skończy się tak, że będą napisy końcowe. Idziemy do łóżka. Ciekawe, kim jest ta Kala. Mnie to jakoś nie interesuje, ale łańcuch świetny. Dobranoc. W ogóle wyobraź sobie teraz, że mówisz dobranoc w pustym domu i ktoś ci odpowiada. Cicho bądź, bo przez ciebie nie zasnę. No już dobra. Dobranoc, dobranoc. Dobranoc, dobranoc. Zaraz cię strzelę. Tylko się nie zmęcz, śpij.
Co tak śmierdzi? Jakby spalone owoce. Jakiś stragan się pali. Mi to pachnie ciastem. Ciasto! No to się popisaliśmy niczym Waldek z Kiepskich. Dobrze przynajmniej, że chata nie poszła z dymem. I tyle wyszło ze wczorajszych zakupów na targu. Ej, czy na blacie nie leży twój wisior? E, pewnie go tu wczoraj zostawiłem. Zbierajmy się do szkoły. Może i racja. Dobra, chodźmy na zajęcia. Ciekawe, czy Julka pojawi się na zajęciach po wczorajszym wypadzie z Czarkiem.